W imieniu Lokalnej Grupy Rybackiej 7 Ryb zachęcam Państwa do oddania głosu na nasz projekt W zgodzie z naturą, realizowany ze środków unijnych w zakresie edukacji ekologicznej, a nominowany w plebiscycie samorządu województwa wielkopolskiego Łączy nas Wielkopolskie w kategorii Łączy nas dobry klimat. Nasz projekt jest wyjątkowy, bo powstał z pasji osób i podmiotów zrzeszonych w stowarzyszeniu oraz jego pracowników, by edukować mieszkańców w zakresie szeroko rozumianej ochrony przyrody i planety, by zachować to, co najcenniejsze dla przyszłych pokoleń.
Wybudowaliśmy infrastrukturę ekologiczną. To jest ścieżki z wiatami, tablicami informacyjnymi i przyrządami. Wszystko to dało początek naszego działania. Zrealizowaliśmy pikniki, artykuły prasowe i film edukacyjny. Wszystko to w zakresie edukacji ekologicznej.
Dzięki łączonej formule tradycyjnej i online projektu, projekt dotarł nie tylko do mieszkańców obszaru 9 gmin Wielkopolski, na których działa stowarzyszenie, ale także do całej rzeszy odbiorców i użytkowników mediów społecznościowych.
Głosujcie na nasz projekt, bo uzmysławia nam tak ważne aspekty dla nas wszystkich i przyszłych pokoleń.